Smutki leczy forsa, chcę wiedzieć, ile to jeszcze potrwa. Chcę sukcesu w życiu tak jak Pogba. Znikaj typie, no bo jesteś kłoda. Dzisiaj tańczę znowu tak jak Kodak. Znowu słyszę, żebym się już poddał, że nie sprostam. Masz się typem, cieszy tutaj morda. Czuję, jakby to już była wojna, ja, ja. Ej, moje smutki leczy forsa. Na nadgarstku ma być dziadek mróz. Ej, trudno tutaj nie zwariować, gdy pod domem stoi taki bus. Ej, weź ty typie lepiej popatrz, bo ja kiedyś też nie miałem nic. Ej, weź ty typie lepiej popatrz, bo ja kiedyś też nie miałem nic. Ej, wow, nie miałem nic, ej, nie miałem nic. A pomimo tego robiłem, co trzeba, by wejść na ten szczyt. Pierdolę stery, nie trzymam się lin. Między dreadami na głowie Supreme. Zamulasz mnie, jakbym zażywał lean. Za oceanu styluwa, bo to nie Berlin, to nie Berlin.
Chociaż już ciebie znam tyle lat, nie widzę żadnych wad. Wiem, że mogę na tobie polegać, jak będę rozwalony w ciele. Wykułem i nie na tyle chaina, nosić grube łańcuchy, bo to ciężary z przeszłości po stracie bliskiej osoby. Proszę, chcę poznać tyle rzeczy nieobejrzanych, jak północne wiatry, puścić żagle, puścić skrzydła i prosto z Wilna. Yeah, dziękuję za spokój, bo wiele demonów.
To już koniec, lawa nie ma sensu, robisz lawa. Stary, nie mam czasu. Nie ma sensu opalać lawa. Mam 20 karku, stary, było stary czasu, nie mam czasu. 20 karku mam. 8 lat na YouTubie robiłem lawy, to że nie było pojebało kogoś. Dzięki wam tyle lat oglądaliście lawy, było stary czasu, mordeczki mordo, ale moje ulubione piosenki, pamiętajcie lat brat. Dzięki wam 2000 subów, teraz lecimy 2000 mordo.